Siemaneczko, kolejny dzień, godzina 10:15, dzień wolny, dlatego tak późno. No i co, ważymy się dzisiaj. Ja już wchodziłem na wagę, także ja mniej więcej wiem. Pamiętajcie, było 119,9. 114,2. No to jak na tydzień, zajebiście, z 6 kilo poszło. No wiadomo, woda i tak dalej. I pierwsze tygodnie najłatwiejsze do zrzucenia, no, czyli nie zatrzymujemy się, jedziemy dalej. Zaraz śniadanko wjeżdża, kawka z śmietaną chyba, bo wczoraj mi dobrze posmakowała. No i zobaczymy. Widzimy się zresztą zaraz, nie będę wymyślał co jem, bo jeszcze nie wiem. Dopiero będę wiedział, jak zjem. Elo. No i siemaneczko, godzina 10:30, kolejny dzień. Kawka już zrobiona, no i dodaję tego double cream w Szkocji, odpowiednik polskiej słodkiej śmietany, tej tam 30 ileś procent, czy ileś, on ma ponad 40. No ale... I bo wczoraj w pracy piłem, to tutaj mi siadła, że masakra. Także zarzucam. Siup. No i mieszam. No i kawusia jak tralala. W sumie jak w domu jestem, to jeszcze tego oleju MCT może dodam sobie troszkę. No. No. No i tego łyżka. Łyżeczka stołowa. O. Mniej więcej. On pobudza ketony. Ogólnie spoko jest, nie? Więcej ich i szybciej się robią. Także no, powiem wam, kurde, 6 kilo nie spodziewałem się. I jeszcze dzisiaj zrobię swoje wymiary typu... Jeszcze zrobię swoje wymiary typu właśnie brzuch, talia, biceps, ramiona, nie wiem, łydka. Pomierzę się i zapiszę wszystko, no i za tydzień znowu zobaczymy, jak będzie schodzić. A jeśli jesteś nowym subskrybentem, się zastanawiasz, o czym on gada, jak on to zrobił, no to od samego początku, jak na keto wszedłem, jest na moim kanale wszystko. I wszystko, co gotuję, o której, dokładnie co jem, kiedy, jak robię. Także idę pić kawkę. No a na śniadanie później wjedzie jakaś jajówka z bekonem i nie wiem jeszcze czym. Zobaczymy zaraz. Siemano. No i lecimy ze śniadankiem. Siemaneczko. Godzina 11:07. Boczek już się robi.
Będą 4 boczki i 4 jajka na maśle i z serem żółtym. Także jest 11:08, czyli gdzieś 11:20 parę. O, świeci słońce. 11:20 parę będę jadł. No i później się zmierzę. W sumie po śniadaniu, czy przed? Lepiej może przed. No to może zaraz się zmierzę szybko i będę miał wymiary wszystkie, te, co potrzebuję. No i zrobione. 4 boczki, 4 jajka, troszkę sera, pomidorki i majonez. Także śniadanko wjeżdża. Godzina 11:22. I lecimy dalej. Keto bez ściemy. Siemaneczko, 11:49, śniadanko zjedzone. Porobiłem wymiary przed śniadaniem. Tylko już nie wrzucałem, bo już było gotowe, to musiałem zjeść szybko. Czyli na dzień dzisiejszy, czyli 10 styczeń 2026. Biceps 38 cm, klata 120 cm, talia 104 cm, brzuch 116,5 cm, pas 108 cm, udo 65 czy 3? 5 chyba.
5.
5. Udo 65 cm. Także na dzień dzisiejszy takie wymiary. Oczywiście robione były na czczo, po kawie jedynie. Bo sobie przypomniałem, jak już kawę wypiłem, żeby zrobić. No, następne pomiary za tydzień, czyli 17. Skoro dziś 10 plus 7 dni. No i zobaczymy później, co na obiad będę robił. Tak. A, no i jak żeście zauważyli, nie liczę makro, nie ważę nic, tylko po prostu wrzucam na patelnię, no a tak i tak waga idzie w dół. Czyli o tyle spoko keto, a nie liczyć pół pomidora, albo 3/4 pomidora, albo jakieś inne pierdoły. Ileś gram boczku musi być, czy coś. Po prostu jem tak, żeby być na żarty. Może nie jak świnia, no ale najedzony, że mi starcza na większość dnia. Także widzimy się później, co będę robił na obiad jeszcze nie wiem. Elo. No i lecimy. 6 kilo lżejszy. Zasuwam sobie na Town Hill, jeziorko dookoła. Pamiętacie to lodowisko ze wcześniejszych tych filmików? No to lodowiskowe jezioro jest na Town Hill. Obok Dunfermline. Także jako że schudłem 6 kilo, to sobie dzisiaj zrobię tritsa, czyli sobie zaświętuję to małym grzeszkiem i w ramach tego sobie zrobię 15 pompek. Od razu się lepiej poczuję.
Siemaneczko, godzina 17:24. No po co to obracam? 17:24. I dziś na obiadek będzie burger. Mam tu zwykłe mięso mielone, 0 carbsów. Proszę bardzo. No to mięso mielone i je podsmażę jako burgera. Cebula z pieczarką, cebulę chyba pokroję, na maśle podsmażę. Burger będzie się robił w airfryerze. I do niego dam a jeszcze majonez muszę wyjąć. Proszę bardzo. Do tego jeszcze majonez dam. Więc papryka i sałata to będzie coś w roli bułki, że burger będzie pyk i na niego no, ser oczywiście, ze 3 plasterki sera dam. Wysypę na niego z patelni pieczarkę i z cebulą na maśle robiony. To już będzie taki chamski, tłusty wariat. I ogórek kiszony. I jeszcze te papryczki jalapeno. One mają trochę tych carbsów 1,6, ale to jest w 100 gramach, tak? Tak. No a ja sobie wezmę ich może ze 4, one fajne, takie ostrawe są. No i tyle. Robię i zaraz będę wcinał. No i dobra, a jak robię tego burgera? No to do mięsa ten olive oil mam czosnkowy, fajny, fajny on jest. Daję posmaczek, ale oczywiście daję go troszkę tylko, bo jest aż za kwaśny, jak jest go dużo. Do mięsa dużo soli, pieprzu, jajko, majeranek. Kiedyś pracowałem we włoskiej restauracji i tam robiliśmy takie smash burgery. To oczywiście robili to od podstaw wszystko. To do takiego mięsa jeszcze dawali zamiast majeranku, no i oczywiście zamiast czosnkowej oliwy to zwykłą oliwę, jajko, zamiast majeranku oregano. Do tego jeszcze szedł ketchup, musztarda i jeszcze chyba coś, ale już nie pamiętam. Na turmeric, po polsku kurkuma. O, i kurkuma jeszcze do tego szła. I to wyrabialiśmy i w taką maszynę, że takie cieniutkie wychodziły burgery się wsadzało. Oczywiście ręczna maszyna, ale ja to wezmę, prawdopodobnie z tego 2 burgery mi wyjdą, żeby do airfryera wsadzić na tą kratkę całą, nie? To żeby się tylko zmieściły. No i tyle. I lecimy dalej. Teraz będę to łapą mieszał, miętolił. No jedziemy, tak zwana złota rączka.
Mógłbym w ogóle nic z tym nie robić, bo już to mięso jest samo w sobie dobre. No to jest mielone ze steka, czyli nie taka typowa świnia, tylko ze steka. Ono jest samo w sobie dobre, na grilla wrzucić czy coś, no ale nie mam gazu w grillu, żeby na zewnątrz to robić. Muszę dokupić. Ale to dokupię pewnie koło lutego, jak będę miał gości, przyjadą rodzice czy coś. No to wtedy kupię gaz do grilla, się będzie steki robiło i wszystko, żeby w domu nie smrodzić, tylko na zewnątrz będziemy wcinać. No, także mieszamy i zaraz będę formował z tego kuleczki dwie. A, i jeszcze oni dawali bułkę tartą do tego, no. W tej włoskiej restauracji. Pianko, czy planko, czy jak to tam się nazywało. To jest taka bułka tarta, taka grubsza trochę. I to wszystko wyrabiali. Znaczy, no to już później takiego dużego miksera wrzucaliśmy, już on to mieszał. No ale taka ciekawostka, bo w większości restauracji już burgery gotowe przychodzą. Przynajmniej tam, gdzie ja pracowałem. A pracowałem chyba w 4 czy w 5 innych restauracjach w swoim życiu. Łącznie z 6 lat. No i dobra. Robię kulki, daję do airfryera i tyle. No i dobra. Takie dwie buły wyszły. Raczej nie zeżrę tego dzisiaj. No, airfryer jeszcze po śniadaniu, po boczku. Spoko, będzie ładnie pachnieć. No i co? Zostawiamy na airfryer na 200 stopni. I później ewentualnie na grilla przełączę, żeby go podpiec. A, no i dam też do tego ser, ale to później. Znaczy najpierw dam jalapeno, a na to jeszcze ser położę, żeby mi nie spadało. No zresztą będzie widać. Dobra, to wypada. No to teraz kroimy cebulę, czosnek, cebulę, pieczarkę na maśle. No i smażymy. Dobra, masełko się robi. Cebulę w paski. To też w paski takie mniejsze. No i najpierw podsmażę cebulę, dorzucę pieczarki. I to będzie szło na górę burgera. Pewnie się zastanawiacie, czemu w garnku to smażę. Bo patelkę mam w zmywarce. A z małych patelek mam jeszcze jedną, ale jest taka ciulowa, że używam jej tylko do gotowania parówek w niej. A nie będę dużej patelni używał na jedną małą cebulę, jedną małą pieczarkę, także w garnuszku dzisiaj smażę. A i tu już rosół sobie wyjąłem. Także jeszcze się chyba rosołku dzisiaj napiję. No ale nie wiem, no i na pewno dwóch burgerów nie zeżrę. To pewnie ten drugi będzie na jutro. Na śniadanko.
Także wyjmuję, tak ktoś mi napisał, żeby wyjmować. Proszę bardzo, żeby nie było, że nie czytam komentarzy. Po co mam smażyć ten silikon? No. No i dobra, troszkę majeranku też. Lubię majeranek, mam nadzieję, że jest keto. Sól, pieprz, wiadomo. Pieprzu dosypię, no i jedziemy dalej. No i dobra, teraz paprykę myjemy, walę ją na pół. Przekrojona, gniazda wyrzucone. To już dochodzi. W sumie już może zostać tak. To nie musi być usmażone, tylko po prostu na smaczek. Pieczarki ładne, cebulka miękka. Herbatka. Coś tam chyba pokrzywa z wiśnią. Proszę bardzo. 0 kalorii. W smaku zajebista. Mięty też dużo piję. Nie dlatego, że brzuch boli, czy coś, tylko lubię. Dobra. No i to będzie jako moja buła prawdopodobnie, ale chyba jako, że wyjdzie tutaj tak duże, te burgery wyjdą, to chyba po prostu je położę sobie na talerzu, będę kroił nóż widelec i jadł świry. Opa. Dobra, właśnie pikło, że 10 minut minęło. Obróćmy, zobaczmy, jak to wygląda. Kurde. Soczysty bardzo, ale jeszcze surowy wariacik. No to jeszcze będzie z 15 minut, plus minus, no ale już jest zacnie. Za grube zrobiłem po prostu. Następnym razem, jak będę robił, to wezmę po prostu pół takiego mięsa i z tej połowy zrobię dwa kotlety, a drugie pół zostawię na drugi dzień, z czego później zrobię też dwa kotlety. Na pewno będzie lepsze niż takie duże, grube. No ale następnym razem będę wiedział. Także co, robimy dalej. Tutaj sałata lodowa, dwa kawałeczki, papryka. I w moim pierwszym planie było, żeby zwinąć tą sałatę tak ładnie, pyk, położyć burgera, to wszystko dać do papryki, tu oczywiście majonezem posmarować, to w środku tą paprykę, pyk. No i majonez tam pod spód, nie? Sałata, na to burger z serem i z tą jalapeno.
Z tą jalapenos, nie? I proszę ja ciebie, ogóra kiszonego ewentualnie na bok. No i zamknąć go drugim. Bum. I to by miało imitować bułkę. Bo jak wiecie, na keto bułek się nie je. Znaczy można jakieś tam ketogeniczne robić, no ale... I to miał być burger, ale jako że wyszedł taki ogromny. Chociaż, no zobaczę, jak będę składał. A jak nie, no to druga opcja, to po prostu dam to na obok, nie? I sobie będę go kroił, a to sobie będę chrupał. No i dobra, po 20 minutach tak to wygląda. Jak dla mnie jest git, trochę wysuszone, ale nie surowe. Ale nawet jeśli by było surowe, to nadal to jest mięso ze steka z krowy, czyli można jeść. Steki też się je niewysmażone. Dobra, to teraz co? Tego zostawię sobie na jutro. Tego na talerz dam. A na tego daję jalapeno. Pieczarki z cebulą, trochę pospadało, ale kit z tym. Tutaj też już na jutro sobie szykuję pieczarki z cebulą. Jalapeno nie daję, bo to będę całe odgrzewał po prostu jutro. No i ser. No i dwa plastry sera takiego, nie? To jest jeden, no to dwa takie. No i zamykamy. Jeszcze dajemy na chwilę. Ewentualnie na grilla, żeby szybciej poszło. I po prostu czekam, aż się ser zrobi. No i w sumie może dam to tu. I tyle w temacie na dzisiaj. Chyba wszystko dałem, co chciałem. Dobra, 2,5 minuty. Powinno być git. No i gitarka. Ser nie jest taki, wiecie, bardzo roztopiony. Właśnie to jest idealny dla mnie ser. Nakładam. No i cyk, nałożone na tą właśnie paprykę. I teraz drugą. Pyk. No, to taki trochę duży wyszedł. Ale zgniotę go, zobaczymy. No i to jest smash burger. No i dobra, smacznego. Ogórek kiszony. Nie wiem, czy mówiłem, czy nie. Czyli godzina 18:02. Wyrobiłem się idealnie, bo ostatnio o 18:00 mi się zdarza jeść. Także 18:02. Także pamiętajcie, Mirys robi formę bez ściemy. Widzimy się jutro. A tymczasem pyszne żarełko. Siemano.